Dzień dobry, witam Państwa. Na podsumowaniu dnia. Wczoraj mieliśmy przebicie poziomu 2112. Rano oczekiwałem tego, że będziemy mieli korekcyjne odbicie. Odbicie jest dosyć mocne. Wydaje mi się, że w dalszym ciągu można byłoby jeszcze traktować jako korekcyjne, z tym, że jeśli to ma być korekcyjne odbicie, to zasięg tych wzrostów już nie powinien być duży. Potem powinniśmy mieć powrót poniżej poziomu 2112. To byłby indeks S&P 500, a właściwie kontrakty. Teraz jeśli przejdziemy do sytuacji na kontraktach na Nasdaq, no to tutaj nie było przebicia tego krytycznego wsparcia. W związku z tym <clears throat> mamy tutaj odbicie, ono też jest bardzo mocne, mocniejsze niż na S&P 500. Wróciliśmy prawie na ostatnie szczyty. W krótkim terminie wydaje się, że próba przełamania tych szczytów się nie uda i w efekcie rynek pójdzie w dół. No i tutaj mamy, można powiedzieć, takie małe rozdwojenie jaźni, bo na S&P 500 pojawił się sygnał, na Nasdaqu się nie pojawił sygnał, więc w takich sytuacjach zawsze trzeba być ostrożnym. Jeżeli byśmy mieli za jakiś czas również na Nasdaqu przebicie poziomu 4460, no to wydaje się, że już z takiej opresji rynek się nie wywinie i będziemy mieli powrót na majowe <clears throat> dołki. Jeśli nie, no to znowu będziemy mieli tutaj jakąś konsolidację i jakieś po prostu tutaj zapasy między popytem i podażą. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie kontraktów na DAX-a. Tutaj również wczoraj doszło do przekroczenia ważnych wsparć, tego i również tego, i śladem tego, co się dzieje na rynkach w Stanach, też mieliśmy tutaj dosyć spory wzrost, więc musimy teraz czekać na, jeśli chcielibyśmy grać na spadki, musielibyśmy czekać na powrót poniżej tutaj poziomu 11680. Również dobrym prognostykiem byłby powrót, czy przebicie tutaj tego ważnego <clears throat> dołka. Jeżeli to nie nastąpi, narysuję to na żółto, rynek może wrócić na ostatnie lokalne szczyty. Na koniec przejdziemy do sytuacji na polskim rynku. Doszło dzisiaj do pogłębienia wczorajszego dołka. No i rynek rozpoczyna odbicie. Wydaje się, że to odbicie może być trochę trwalsze. Potem zobaczymy, czy udało się stronie popytowej wybronić wsparcie w rejonie 2435, czy też jeszcze w dalszej perspektywie czasu będzie nam grozić zejście na kolejny dołek i dopiero z niższego pułapu mogłaby się rozpocząć kolejna fala wzrostu. Przejdziemy do rynku walutowego. Na euro-dolarze dzisiaj rano doszło do wzrostów, po czym rynek zaczął się cofać i zgodnie z porannymi oczekiwaniami zrobiliśmy jeszcze nowy dołek. Nowy dołek wypadł na poziomie 1,0820, po czym rozpoczęło się odbicie i wydaje mi się, że Skala tutaj tego odbicia, widzimy tutaj taką świecę z długimi wąsami z jednej i z drugiej strony, o dużym zasięgu ruchu od minimum do maksimum. W związku z tym po takiej świecy często pojawiają się jakieś korekty i po zakończonej korekcie rynek powinien ruszyć w górę. I teraz tak, jeżeli mielibyśmy mieć tylko zniesienie spadków z tego szczytu, z piątku do dzisiejszego dołka, no to <clears throat> targetem będzie 38% zniesienia. Tutaj rynek może zacząć potem spadać, natomiast jeśli się okaże, że to cofnięcie będzie korekcyjne, bez nowego dołka, to rynek będzie mógł jeszcze ponownie ruszyć w górę. <clears throat> Myślę, że rozpoczynamy korektę spadków z tego tutaj lokalnego szczytu, w związku z tym w perspektywie kilku sesji powinniśmy wrócić powyżej poziomu 1,10 i również powinniśmy przekroczyć tutaj ten dołek na poziomie 1,1064. A co będzie później, to zobaczymy, bo możliwe są dwa scenariusze. Mocniejsze odbicie i potem jeszcze rynek spadnie, zrobi nowy dołek i dopiero potem czekają nas wzrosty na ten ostatni szczyt. Druga możliwość jest taka, że już z tego dołka <clears throat> pojawi nam się jakaś pięciofalowa struktura 1,5, potem korekta i po korekcie kolejna fala wzrostu. Przechodzimy do dolara, do złotego. Tutaj poranna prognoza zakładała, że próba przełamania tego szczytu z korpusami świec na poziomie 3,8120 nie powinna się udać. Potem czekałyby nas poważniejsze spadki. Rzeczywiście wyszliśmy na nowy szczyt. Szybko doszło do cofnięcia. W tej chwili jesteśmy dosyć nisko. Możliwe, że pojawi się tutaj formacja podwójnego szczytu. W efekcie w dłuższej perspektywie czasu moglibyśmy liczyć na spadki mniej więcej gdzieś tu. Z drugiej strony jeszcze takie średnioterminowe wsparcie mamy na poziomie około 3,70. Czyli być może nawet i tutaj rynek mógłby <clears throat> w perspektywie najbliższych dni spaść. Przechodzimy do złota. Na tym wykresie spadki zatrzymały się w dosyć dziwnym miejscu. Przekroczyliśmy to wsparcie na 1195. Brakuje nam jeszcze kilku dolarów do poziomu 1179, więc myślę, że ten poziom może za jakiś czas zostać osiągnięty. Natomiast potem w dłuższej perspektywie czasu po nieudanej próbie przełamania tutaj tego ważnego wsparcia czekałoby nas poważniejsze <clears throat> odbicie na wykresie cen złota. No i zobaczmy jeszcze, co się wydarzyło na wykresie cen ropy. Dzisiaj rano żeśmy mieli kurs mniej więcej gdzieś tutaj.
Potem przed południem rynek wzrósł do poziomu prawie 59. Nie udała się próba utrzymania powyżej tutaj tego ważnego lokalnego szczytu, więc to zapowiadało to, że możemy wrócić na ostatni dołek i jeszcze go pogłębić. To się zdarzyło. Być może oznaczenie z tego szczytu byłoby takie, że tutaj byłaby fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta, fala piąta. Dlaczego mówię być może? Gdyż przekroczenie dołka fali trzeciej w ramach fali piątej jest niewielkie. Zawsze w takich sytuacjach jest <clears throat> realne ryzyko, że być może po prostu tutaj tej fali piątej nie ma. Należałoby to sprawdzić jeszcze na wykresie krótkoterminowym, czy mamy tutaj jakąś pięciofalową strukturę. W każdym razie, jeśli popatrzymy sobie na wsparcia, to próba przełamania tego wsparcia się nie udała. Rynek ruszył w górę. W związku z tym wydaje się, że w tej najkrótszej, kilkunastogodzinnej perspektywie możliwy powrót do oporu na poziomie 58,80. Ten scenariusz na ropie byłby porównywalny z tym scenariuszem, który omawiałem na wykresie euro-dolara, gdzie możemy mieć trwalsze wzrosty. No i jeszcze pamiętać musimy, że o godzinie 22:40 mamy informację na temat zmiany zapasów ropy. To może być dosyć ważny czynnik, który będzie miał wpływ na wycenę kontraktów na ropę. Dziękuję za uwagę. Przypominam Państwu, że o godzinie 18 dzisiaj mamy drugą część szkolenia, jak zarabiać na rynkach finansowych. Także zapraszam. Zapisy oczywiście na stronie Globtrex, potem Państwo dostają w mailu link do programu GoToWebinar. Także dziękuję i do usłyszenia.